W Bielsku-Białej ma być wprowadzony tzw. budżet obywatelski. Polega to na tym, że mieszkańcy sami mogą zadecydować, na co przeznaczyć 1% budżetu miejskiego. W przypadku Bielska byłoby to jakieś 6 milionów złotych. Wybraliśmy się na Bielskie Błonia, aby zapytać odpoczywających tam bielszczan, czy mają jakieś
Tam jest masa ludzi, ale
Myślę, że tak, no plac zabaw tego typu na pewno.
pomysły na to, jak zagospodarować tę kwotę.
Akurat no, bo ja wszędzie też autem jeżdżę, to też jest takie, no.
Co można by zmienić, ulepszyć i usprawnić w Bielsku-Białej.
mniej tych lumpów, żeby chodziło, a więcej policji, żeby było.
Czyli tylko tyle?
No pewno, no jak to jeden drugiego będzie pilnował, to będzie dobrze.
No a jeśli chodzi o jakieś, nie wiem, obiekty, jakąś rekreację, sport i tak dalej?
No błonie mi się bardzo podobają, Dębowiec mi się bardzo podoba, tylko dziwi mnie, były skocznia narciarska w Cygańskim, dlaczego została zlikwidowana?
Czyli chciałby pan, żeby skocznię odbudowano?
No nie odbudować, no ale tam jest cały stok, wszystko jest i tam jest masa ludzi, ale nie ma tam co robić. O.
A myśli pan, że jakby była skocznia w Bielsku, to byliby też i zawodnicy?
Na 100%.
I co, Bielsko drugą Wisłą i Zakopanem?
Pan, ja lubiłem sport i lubię do tej pory.
Trzecią już.
Zawsze sport to dla mnie to było, jeździłem na sankach tu na tym torze, o.
Czyli niczego panu w Bielsku nie brakuje poza tą skocznią.
No nie, poza skoczem, ja mówię ogólnie tak, nie? Wszystko by mogło być więcej wszystkiego i więcej porządku, pilnować więcej, o.
Czyli porządek przede wszystkim.
Dla mnie taką najlepszą inwestycją, w którą można byłoby zainwestować takie pieniądze, to byłyby bulwary straceńskie. Mieszkam tam niedaleko, chodzę z dziećmi na spacer, uważam, że w stanie są opłakanym. Po pierwsze zrobić monitoring, żeby wyeliminować wszystkich, którzy tam niszczą. Po drugie uporządkować to wszystko, zrobić piękny plac zabaw, jakieś ławeczki dla ludzi i będzie pięknie.
Żeby było tak podobnie jak tutaj na Błoniach?
Myślę, że tak, no plac zabaw tego typu na pewno, bo ten jest naprawdę taki dobry dla dzieci.
No o tym już od dawna się mówi, że coś tam by mogło powstać fajnego, ale jakoś nie dochodzi to do skutku.
No niestety, a szkoda, bo tam by dużo ludzi przychodziło.
Czyli pani zdaniem zagospodarowanie bulwarów to jest taka rzecz, na którą warto by wydać te pieniądze.
Ja bym powiedziała tak, właśnie tak.
No, trudno powiedzieć, czego brakuje. No nam na osiedlu na pewno brakuje miejsc parkingowych, no ale to trzeba na to miejsce, żeby coś zrobić.
A nie ma pan wrażenia, że w ogóle w Bielsku brakuje trochę miejsc parkingowych w całym mieście?
W całym mieście no na pewno. W mieście jest trudno zaparkować.
Czyli co, może na te parkingi, tak?
No gdyby było na to miejsce, jakaś infrastruktura do tego zrobiona, no to przydałoby się więcej parkingów.
Na razie nie wiem, proszę pana. Nie namyślałem się nad tym jeszcze. Trudno, to nie jest tak powiedzieć, o.
No ale chodzi pan na przykład po mieście, nie wiem, czegoś panu brakuje, czegoś jest za dużo, jak pan to widzi?
Nie, w ogóle nie chodzę po mieście, także mi trudno powiedzieć. Nic panu nie odpowiem.
A jeśli chodzi o takie miejsca rekreacyjne, jak to jest tego dość w naszym mieście?
Też nie uczęszczam. Bardzo rzadko, bo nie mam dzieci już, także mi to już jest trudno powiedzieć.
A tutaj często pan przychodzi?
Bardzo rzadko. 2 razy w roku, także wie pan.
I akurat pan trafił na nas.
Akurat żeście trafili na mnie, no.
To jest dobre, no i widzi pan, ma pan szansę wziąć udział w naszym Hyde Parku, wypowiedzieć się. Co pana w Bielsku denerwuje na przykład?
Że to trudno jest tak powiedzieć, jak się nie namyśli, nie zastanowi się, nie namyśli, to nie.
Czyli można powiedzieć, że pana zdaniem w Bielsku się dobrze żyje, nie ma niczego ani za dużo, ani za mało, tak?
No tak by się mi wydawało, ale mówię panu, jakby się zastanowił, to na pewno jest coś, no na pewno są jak to normalne, że to jest bez tego ani rusz w życiu.
Ja tutaj też rzadko przychodzę, z tym, że akurat przywiozłem wnuka z Warszawy, akurat i teraz po prostu słyszałem tu, że tu cała Błoniolandia jest dość, dość ciekawa, ale myślałem, że jest bardziej atrakcyjna. Byliśmy tam w sumie na tej Błoniolandii, tam no w sumie na dwóch stanowiskach wnuk się bawił, no i tam troszeczkę myślałem, że jest bardziej doinwestowana, bo też dawno tu nie byłem, byłem chyba z tym wnukiem 2 lata temu i prawie, prawie się nic nie zmieniło.
Jest rekreacja, ogólnie wszystko jest tutaj bardzo dobrze zorganizowane i dojazdy, i nie ma na co narzekać.
A korzysta pani jeszcze też w Bielsku z jakichś innych atrakcji? Nie wiem, bo są też baseny odkryte. Tylko tu państwo przyjeżdżacie, tak?
Tak, tutaj. Korzystamy tylko tutaj z tego terenu.
I tutaj pani zdaniem nic już nie trzeba więcej, wszystko jest.
Tutaj już nic nie trzeba. Wszystko jest okej, tak. Mhm.
Kanalizacja tutaj jest beznadziejna. Albo jakiś basenik, żeby mieli dzieci też wody, bo tu jest bez całego tego, też by się przydało. No co jeszcze? No nie wiem, no co jeszcze? No na osiedlach to już nie wnikajmy w szczegóły, jak co trzeba dużo więcej.
Czyli tutaj na przykład na Błoniach, czyli w takich miejscach rekreacyjnych przydałoby się więcej wody.
Wody, bo tutaj by trzeba było basenik, no odtegować, no i żeby były jeszcze gdzieś tu bliżej jeszcze inne ubikacje na przykład, też żeby było, bo tak są daleko tam w tym miejscu, no nie? Dość daleko od tego też.
Sprawa dojazdu, miejsca parkingowe.
Parkingi to już, no jeszcze jest względnie, bo się da, tylko no inwalidzi na przykład mają mało miejsca. To inwalidzi tak. No tak, to poza tym względnie może być.
Takie rzeczy, które na przykład panią, nie wiem, drażnią, jak jest pani w mieście, jest coś takiego?
Ale pan zadał pytanie. Mhm, bardzo. No co mnie drażni? No nie powiem, bo nie wiem. No naprawdę na to pytanie no, <laughs> trudne.
Czyli wynika, że wszystko jest w porządku, tak?
Nie, bo akurat no, bo ja wszędzie też autem jeżdżę, to też jest takie, no,
Czyli może parkowanie w centrum, tak?
parkowanie najwięcej, no dla tych inwalidów, jak tak samo dla tych, bo to parkowanie jest takie naprawdę. Czy koło przychodni, czy gdziekolwiek chce stanąć, to jest no marnie, bardzo mało. No i te Jak wjeżdżasz na parkingi, to są same, za przeproszeniem, dziury.
Jak widać, wcale nie jest tak łatwo o dobry pomysł na zagospodarowanie 6 milionów złotych. Ciekawe, czy któryś ze zgłoszonych dziś pomysłów ma szansę na realizację. Zagospodarowanie bulwarów straceńskich, budowa parkingów na osiedlach i w centrum, czy może coś jeszcze innego? Oto jest pytanie. A może wszystkich pogodzi pomysł odrestaurowania skoczni narciarskiej?
Mogło być więcej wszystkiego.